Ja też miałem kiedyś takie w młodzieńczych latach, pracowałem w kinie objazdowym, to także ten.
Co ciągnęło na scenę?
No i tak po prostu no, wyświetlałem, jeździło się ten, ale tośmy po wioskach jeździli, wyświetlali filmy, nie? Jak to miał codziennie inna wieś, codziennie inna dziewczyna, a najlepszy był numer tak, no, Słodkich Wód.
Marynarz.
Najlepszy.
Leszek, od rana w zeszycie wszystkie kawały sobie przypomina.
No. Myślę, że zna więcej niż ja. <laughs>
A dzień dobry, panie Leszku.
Dzień dobry, witam.
Panie Leszku, dzisiaj słyszałem, że konkurencja przyjeżdża.
No właśnie tak, e, też doszły mi takie słuchy, ale nie wiem, czy to nie są żarty. Prima aprilis już był, nie? To co, możemy na ty przejść, nie?
Radosław.
Leszek. Daj Bóg, że nam trzeba. Poszło.
Jak do zlewu.
Jak do zlewu.
Ale jest jakiś plan na bitwę na żarty, na jakiś roast?
No, jakby coś, jakby coś, to będziemy walczyli. O takie Polskę my walczyli, nie? Może.
Leszku, możesz sznur przygotować, bo oni mają taki sketch ze sznurem.
Prostowanie sznurka w kieszeni?
Yy, Bogu, a ty dalej ze sznura dzwonisz?
Dobra, panie Leszku, a co tutaj się dzieje w robocie?
No w robocie no, jest, wszystko jest tego. Koledzy uzbri, uzbiera, uzbierają, <laughs> uzbrajają tego. <laughs> Uzbrajają e, stara dwadzieścia pięć, bo przyszły gadżety, uszczelki do szyb, bo bardzo ciężki temat był.
Udało się znaleźć?
Tak, ja w dalszym ciągu jeszcze japońskim cyganie.
Nie.
Tak, dalej robię, ale już dopasowałem, bo była jedna la...
To chodź pokażemy
No proszę bardzo. To jest żarówko lampa. Tak tego, jak się spali, po prostu dobrobyt japoński jest taki, że się wyrzuca i trzeba tego.
całą lampę.
U nas w Europie czy w ogóle jest wkładana żarówka tylko. Wymiarowo zmierzyłem, mówię, będzie od malucha pasować. No i po małych przeróbkach zrobiłem lampy od malucha. No tu jest jedna spalona, druga jest dobra. Musimy pozmieniać świetlówki, bo tu są świetlówki, bardzo dużo prądu pobierają.
Mm.
Godzina, półtorej, akumulator jest wyczerpany. Bardzo dużo te transformatory pobierają prądu. Te.
Ale to mówiłeś, że one się grzeją aż, nie?
Tutaj, nie? Jeszcze aż się grzeją, tak. To jest taka, taki pizdryczek i tego. One są dobre, świecące, ale
Ale to jest taka trochę neonówka.
tak, neonówka tak jak ten kabaret. No dobra.
To od razu możemy jakiś żart dla nich przygotować.
Czy skupują neonówki?
Czy skupują neonówki?
Bo, <laughs> bo mam.
Tak.
<laughs> No jest ich tu bardzo dużo, tych neonówek. Także może by se tamten swój kabaret mogli bardziej oświetlić, nie?
No, takim autem jakby jeździli w trasę,
O, pewnie.
to byłoby niezłe. Panie Leszku, nie chcę być taki upierdliwy, no nie?
To było... Mhm.
Ale kiedy przewidujemy finisz?
No, z mojej strony, tak prawdę mówiąc, to już jest, już jest tego auto po wymianie oleju, wszystkie oleje wymienione, przegląd, hamulce.
Już?
No jeszcze elektryk ma tu trochę tych właśnie neonówek do wymiany, ale coś się nie odzywa, nie wiem.
Aha.
I tego, ale palić pali, można po prostu odpalać i jechać.
A, to dobra, to super, to nie wiedziałem.
No.
No to widzowie, może w kolejnym tygodniu <clears throat> robimy prezentację tego auta. Panie Leszku, ale pan to w ogóle sushi je?
No. Nie.
A coś japońskiego? Sake pewnie się napije.
Sa sakę mogę z tego, kiedyś piłem.
No, pan minister.
Sakę kiedyś próbowałem, ale nie podchodzi. Najlepiej mi podchodzi, no, z sokiem pomidorowym.
Wiadomo co.
No.
Bo musielibyśmy coś wymyśleć, wiesz, takim samochodem pojechać do knajpy japońskiej.
Nie wiem, czy byście się, czy by się nie obrazili, jakby przyjechał do chińskiej, ten japońskim autem takim, na styl japoński, nie? Bo nie wiem, co tu nawet pisze, nie ma przetłumaczenia żadnego i może to jakieś...
To właśnie trudno to, kurczę, odgadnąć.
Tak.
Nie, no mogą być różne rzeczy.
No, no.
Może być, wiesz, na przykład, jak twój sobowtór powiedział, sto milionów dla każdego Polaka.
O!
Zrobię wam drugą Japonię. To wszystko tam może być napisane.
Tak.
Panie Mariuszu, a pan ma może telefon, który tłumaczy? Tak. To podejdź na chwilę. Mamy taką plakietkę tutaj z Leszkiem. No i by trzeba było sprawdzić, o co tutaj chodzi. Wiesz, żeby nie obrazić, nie? Wyjedziemy na miasto, okaże się, że to obraza i będzie lipa.
A, no, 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 ktoś...
Będą mówić, z drogi śledzie Lesio jedzie, nie?
Dobra.
No jak będzie tak, to będzie okej.
No więc tak. Specyfikacja czterysta cztery... Różnie, powiem ci, zależy od kąta, jak popatrzysz.
A daj bliżej.
czterdzieści pięć lat. Japoński... Swat? Świat? Nie, japoński swat.
Swat.
Od czterdziestu pięciu lat?
Swat. Od...
To co?
Znak zapytania, wykrzyknik.
To co, to jest jakiś kawaler?
Platforma sprzed czterdziestu pięciu lat. No mówię, to zależy jak popatrzysz.
To ja do góry nogami. <laughs> Może do góry nogami to jest...
Coś innego będzie?
Nie.
Ty, po jakie mądre.
No, też ogarnęło do góry nogami.
czterdziestopięcioletnia specyfikacja.
Hmm.
A dobra, a tu jest więcej napisane.
Nic nie mamy. Zrób zdjęcie słów do przetłumaczenia.
Nie.
Tem, tępy te, tępy telefon.
Wiesz co, Cięż, ciężki temat, bo tutaj masz ten. Yy, chromowane takie.
Tępy telefon. Tamto jest na, no tu masz na, na
Coś takiego nie chrom... O,
To na przykład.
tym.
może to są jakieś te... O! Spotkanie dotyczące starych samochodów.
Mhm.
No proszę bardzo. A ta, ta, ta tu? <clears throat>
I tu mamy... Najsilniejsza linia horyzontu w historii. To jest, to był jakiś ten, to jest chyba czołg.
A tu, tu jeszcze niżej te gwiazdki, coś tam?
Chociaż wątpię, bo tutaj to też jest takie właśnie.
Chromowane.
Spolerowałeś te chromy i teraz nie, nie czyta. Tutaj są jakieś te. Jestem wykorzystywany. Co jest grane? Ja nie wiem, czy ty chcesz tym jeździć.
No właśnie.
Twoja rządowa limuzyna.
Chyba lepsza jest.
A tu? Światło.
Mhm.
Mhm, ciekawe. No więc tak. Kwiaty chryzantemy, które nigdy się nie rozpraszają. Wpi- charakter leczenia. Duri Gambler pies. Proszę państwa. Dobry człowiek z ulicy.
O, no i to jest to!
O.
Tak.
Proszę.
No, wcale, wcale nie kłamią.
A niżej?
Nawet w, nawet w Japonii nie kłamią.
Dobry człowiek z ulicy.
A niżej będę przestrzegać ograniczenia prędkości. Proszę jechać pierwszy.
No.
Samochód teatralny Toi, toi.
Co?
To i to?
No cóż.
Już tak.
Widzisz, bo tutaj ten chrom jest. Chromowane ciężko mu się odczytuje.
Ale jakbyś ten chrom dał tak, żeby wiesz, żeby on był na przykład cały czarny albo cały biały, tak jednolity może?
Aha, no, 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 rozumiem. Nie.
Mój plan jest fatalny. Albo do góry nogami.
Plan był dobry.
O, dziękuję ci, miły jesteś.
Tutaj jakiś, nie wiem, smok. Nie, tego to już w ogóle nie.
A ten niżej?
A tu niżej? Chwila. Użytek prywatny. Stylowy, Stowarzyszenie Ochrony Populacji. Coś w tym jest.
A te, a ten, ten, no.
To? O, do zębów.
Pasta.
Pasta do zębów. Najbardziej to ciekawi mnie ten napis u góry. Kiedyś zostanę wykorzystana i będę tańczyć. Dobra.
No dobrze, panie Mariuszu, mądrzejsi z tego nie jesteśmy.
Nie jesteśmy na pewno, ale dowiedzieliśmy się, tak zwana wiedza bezużyteczna.
O!
<clears throat> Takie merytoryczne zero.
Ale jedna sentencja na pewno jest prawdziwa.
Yy, dobry człowiek z ulicy, minister Leszek, to się zgadza.
Dobry człowiek z ulicy.
Instrukcję jeszcze tutaj dostałem odnośnie tego, tego auta.
Kurczę, no to, to jakaś gazeta wyborcza.
O, to teraz się, teraz się telefon spali, nie?
No.
Nie wiem, gdzie jest koniec, gdzie początek.
O kurde, chłopie.
Uuu.
Poleciałeś.
Uuu.
Boję się przykładać tutaj.
Uhuhu.
Uhuhu.
Uuu.
No dobra, Mariusz, o, o, coś dla mnie jest.
Tak, na porost.
O.
Na porost włosów. Mamy tutaj to, jak włosy wzrasta.
Przetłumacz od razu.
Sergio?
Bezpłatny jednomiesięczny okres próbny Hair for Life. Ej, może się jeszcze załapiesz.
Mm. Sergio.
Doskonała oddychalność. Elastyczny jak twoje własne włosy, można go układać według własnego uznania. Głowa integrująca się ze skórą. O, już coś innego. Wysoka łatwość noszenia. Czy łatwo ci się nosi włosy? Mi, mi tak.
Nie bardzo.
A mi jeszcze łatwiej.
Zjeżdżalnia śnieżna jest popularna. Noworoczny festiwal dziecięcy w okręgu Stegaja.
Ty, ale powiedz mi, tyle znaków i zjeżdżalnia śnieżna jest popularna?
A to jest...
Dwa za jeden.
Ja tego nie pojmuję.
Dobra, zobaczymy, czy tu jest zero siedemset. Dawaj. Mariusz.
Zniknęło! Palmy już po sześćdziesiątce. pięćdziesiąt dziewięć lat. Nie muszę się już martwić plamami. A plamy, a nie palmy. Może chodziło o zmarszczki?
Ten humor co tu jest?
O, czekaj.
O!
Dla neonówki coś przygotujemy.
Dla neonówki, no.
Wieczorem jest zimno. Witam, dzisiaj jest zimno, więc przygotowałam ci zupę. Och, jak miło. Otwieram drzwi i okulary mnie zaparowują. To szczęście powoduje, że zaparowują mi okulary.
Dobra. <laughs> Gdzie? Gdzie jest morał? Dzień dobry.
Po japońsku uczycie się? Cześć.
To nie, instrukcja.
Uczymy się po, po japońsku.
On czyta telefonem.
Światło włączcie sobie.
Telefonem czyta i tego.
A, jest takie, na Google takie coś tam tłumacz, nie? A jest teraz, jest też taki telefon teraz, że Samsung, że mówisz po polsku, on tłumaczy, <clears throat> tłumaczy komuś w języku i, o, i ten ktoś słyszy w takim języku. Nie? A dzisiaj mamy takich gości miłych, bo właśnie przyjeżdża do nas kabaret Neonówka, to są nasi tacy znajomi, e, i, a oni do ciebie z prezentem przyjeżdżają.
O, to dzięki bardzo.
Także Lechu, wiesz, przypomnij sobie skecze jakieś, ty pamiętasz na przykład Wigilia ten sketch?
Nie, tego nie pamiętam. A ty...
No to ich najsłynniejszy teraz ostatnio. Wigilia, że oni tam siedzą. No przecież sam powtarzasz to. Yy, polejemy, nie, nie, jestem zaszyty, czy coś tam.
Aha, no. Nie, nie, pół mi nalej, bo jestem zacerowany.
<laughs> No, no to jest ten, to jest ten sketch.
Dobra, odpalaj rakietę, inaczej będziemy dziadka kruszyć. Mi pół, bo ja mam wszywkę.
Milej cały, ja nie mam.
<laughs> Szklankę wziął. Nie ma tu w tym domu większych naczyń?
O, będzie pewien problem.
Oni chcą... Oni... Co się stało? Słyszysz? Lechu. A to, to są Lecha właśnie kalendarze, Lecha kalendarze.
No, takie, takie otrzymuję, no.
A powiedz mi ten, bo mi się wydaje, że oni chcą przyjechać i z tobą coś tak zagadać, żeby w jakichś sketchach żebyś występował.
A nie, tam nie.
A chciałbyś?
Nie, no gdzie zostawię?
Co? A fajnie jakbyś tak ten, na tych sketchach jeździł.
Nie, nie, nie. Gdzie tam po Polsce by zjeździł?
A może oni chcą od ciebie trochę inspiracji, tych pomysłów twoich śmiesznych.
Jezioro Maltańskie przygotowane.
Oni ma... No.
Tak.
Jak powstaje drut?
No,
Przygotowane.
Też, no.
no.
Kawał o chłopie bez nóg przygotowany.
O, bez nóg?
No, no.
O, o Jasiu, co chodził, bez, gdzie sens i logika?
O, o, to im Lesiu wszystko opowiesz dzisiaj.
Mm.
Oni się nauczą od ciebie.
Bo tak, Lesiu, tak za twoich czasów i troszeczkę moich, no to co, Marcin Daniec i Bogdan Smoleń, nie?
No, no.
I Jan Pietrzak, no kto jeszcze?
No Pietrzak, więcej nie było tam. No jeszcze był.
Nie, La, La, Laskowik był, Kobuszewski przecież.
A ku...
Tak.
To ja mam was uczyć o kabaretach.
Ja Laskowik tak, ale jeszcze był ten, on wszystkie te naśladował zapalanie samochodów perelowskich. Łysy ten,
Rudi Schubert.
no Rudi Schubert.
Przecież mnóstwo tego było. Rudi Schubert, Friedman Stefan,
Ale ten, on prowadził z tą, no to mówi, no to mówiliśmy.
Smoleń, Laskowik, Tej, no.
Prowadził program teraz niedawno, te, on też tak śpiewał różnymi językami. Znaczy nie językami, a takimi, takie muzyki prowadził w, w telewizji. A z kim on tam grał, to nie wiem. Nie, no to, to by musiał człowiek po prostu obejrzeć to, te, te rzeczy i dopiero to by się tak...
Mówię ci, sznur przygotuj. Oni mają taki bardzo słynny sketch. Jeden jest chyba diabłem, drugi jest Panem Bogiem i diabeł dzwoni do, do Boga.
No, no, tak.
No to sznur, sznur tu...
Że Polacy przyjechali, no.
Dzień dobry. Czy jest pan Lesiu? <laughs> To cały świat huczy, że urodziny są obchodzone.
Witam.
Dzień dobry, do najwierniejszego fana przyjechałem. Wszystkiego dobrego, panie Lesiu.
Dzięki, witam. Cześć, cześć, wszystkiego.
Gwiazda internetu.
<laughs> Dzięki.
<laughs> I taki mały prezencik ode mnie. Koszulka, mam nadzieję, że się... O, koszulka od Neonówki.
A no.
I takie wiersze. Mam nadzieję, że kiedyś pan siądzie i przed kamerą będzie czytał te wiersze, dobra?
Dobra.
Tutaj specjalne.
Zbereźne?
No. Takie, takie jak dla pana, no.
Ja lubię zbereźne. A, no dobra.
<laughs> Z okazji urodzin.
Dzięki, dzięki, dzięki. Ach, ci, dobra.
Proszę bardzo.
Dzięki bardzo.
Wszystkiego dobrego.
Żeby nie było, że jakiś fałsz.
No i w tej koszulce przynajmniej raz w tygodniu po warsztacie, nie?
Nie?
<laughs> W białej, tak.
No, ja
No i kanapki do torby w takiej torbie, nie?
tak, a.
Pamięta pan taki tekst?
Pewno.
O, no to ja o tym dzisiaj mówiłem.
<laughs>
A powiedz jakiś y, sketch z Neonówki, bo ty wszystko znasz. Jak to było?
Nie.
No ale jak to było, że...
Słyszałem, że zaszyty pan jest.
No, <laughs> no, tylko do pół, proszę bardzo.
No to teraz już oficjalnie zapraszam. Tutaj przez szefa przekażę bilety. pierwszego grudnia hala stulecia, także będziemy. Trzeci rząd, siódme miejsce.
O!
<laughs>
Też zapraszam na Siedemdziesiątkę.
No ja, no ja tak, no ja, ja słyszałem, że tutaj cała Polska
Tam będzie kabaret.
Będzie, będzie kabaret, będzie się działo.
zjeżdża. Z całej Polski bimber jedzie, tak?
Niech jest, już się ta leżakuje.
<laughs> Już jest? A no.
Teraz to tak.
To już teraz rozpoznawalne.
Klasyczna czapka bez daszka.
Tak, tak, tak.
Daszek się pod samochodem nie przyda, nie?
Nie, nie, ale mia, to, to, to miałem, dlaczego obcinałem daszek?
<laughs>
Tak bez daszka takich czapek nie było, a jak spawało się pod, pod tym, miałem tu, to przeszkadzało i maska, nie? Przeszkadzało do spawania.
No właśnie mówię o tym, że no.
No to wracałem tak i kiedyś taki osiłek przyszedł, byłby mi kark skręcił. Te głowa ci się przekręciła, nie? I mnie złapał za głowę, chciał odwrócić.
A. I od tej pory bez daszka.
Już bez daszku mnie święty spokój mamie.
Panie Leszku, może kawkę pan zaproponuje?
No oczywiście.
Plujka? Czy Ekspres?
Nie, nie, z Ekspres.
No, to ekspres to oczywiście.
I co, jak wrażenia, jak hala?
No, pięknie. No już jakby wiesz, obserwowałem to na, na zdjęciach i na, na waszych relacjach. Byłem ostatnio w Muzeum Mercedesa, to, ale
Ale nie mamy się czego powstydzać.
nie ma się czego wstydzić, bo widziałem właśnie na tych relacjach, że jest kozak, nie?
No.
Sam wymyślałeś wszystkie patenty?
No starałem się sam, no raczej sam, nie?
Czy...
Raczej sam coś. Ja to robię, to jest wszystko jest takie, powiedzmy, z systemem też gospodarczym. Yy, jak to się mówi, wiesz, nie braliśmy jakichś dużych firm, znaczy wiesz, hale stawiały duże firmy, ale mówię, te wszystkie tu wyposażania to, to żeśmy sami robili powolutku, powolutku, dlatego trochę tak trwało, nie?
No, no, no.
Szkła, stal, ja to wszystko sobie rozrysowałem, gdzie co ma być. Tutaj mam bar z żuka. To jest Leszkowa, rabarbar, wiesz?
Sos, sosikówka z opatówką. A to już na, na te urodziny? To już zaczęte?
Tak, tak.
<laughs> Rozumiem, że tego trochę jest. No pięknie.
Radziu, mam czarną kawkę.
No jasne.
Lesiu, ty jaką?
Tylko.
Czarno też, jak coś. No i tak.
Duma jest?
No pewnie.
Jest, nie?
Ja po prostu,
Ale jeszcze tutaj jak się przychodzi, to jeszcze coś...
no jest, no po prostu człowiek, no powiem, powiem, że jest satysfakcja taka, że no trochę za późno.
Serduszko zostawione.
Za późno się takie coś e, przytrafiło mi, nie?
Czemu za późno?
Bo,
Nigdy nie jest za późno.
no nie, ale znaczy za późno. W młodszym wieku, nie? Mogło być to.
No to wtedy by dziewczyny leciały na to, nie?
No to już człowiek... Och.
A teraz? Jak to wygląda?
Lechu, nic nie, nigdy nie jest za późno. Ty jesteś taki, że ty nas jeszcze przeżyjesz, zobaczysz, nie?
Na nic nie jest za późno.
Weź, weź tam pomóż z tym cukrem.
Mogę?
O, tu. No.
Nie wiem, czy mam podnieść.
Nie, bo nie, tu na dół. A trochę techniki człowiek się gubi, nie? To jest normalne.
Jak?
Na dół to trzeba.
Tak?
No, i to trzeba było tu oderwać. O.
A, no
No, no.
Pomieszasz sobie <laughs> nożykiem.
jasne.
Ja też miałem kiedyś takie, w młodzieńczych latach pracowałem w kinie objazdowym, to także ten.
Co ciągnęło na scenę?
No i tak po prostu no, wyświetlałem, jeździło się ten, ale to żeśmy po wioskach jeździli, wyświetlali filmy, nie? Jak to miał codziennie inna wieś, codziennie inna dziewczyna, a najlepszy był numer tak, no, Słodkich Wód.
Marynarz.
Najlepszy.
O kurde, panie.
To jest taki pierwszy look.
No. Jest kozak.
Tą Warszawą Tomek mnie ciągnął na sankach, kulik żeśmy robili, <laughs> gdzie teraz muzeum jest. <laughs> O chaszcze takie były po trzy metry wysokie. No to zimową porą akurat były suche jak pierun, czeszczało to wszystko. Warszawa cztery na cztery.
Troszeczkę teraz ostatnio posprzątaliśmy, mieliśmy imprezę. Mniej więcej tak to wygląda. Tu, to, tutaj są auta przedwojenne. Słuchajcie, tu mamy nawet auto z dziewiętnastego wieku, najstarsze. Tutaj mamy przepiękne auto z tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego ósmego roku. Pierwsze auto zarejestrowane w Polsce, najstarsze auto zarejestrowane w Polsce.
Te?
Tutaj mamy auto parowe. Tak, wiesz, w ogóle to, to jest Dijon francuski.
Te pierwsze?
W ogóle mieliśmy taki też problem, bo zarejestrowaliśmy to auto, wiesz, ja patrzę, w, bo to jest tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty ósmy, patrzę w dowodzie rejestracyjnym tysiąc dziewięćset. Ja mówię, coś jest nie tak, nie? No i ten, no i zacząłem drążyć temat i okazało się, że w Cepiku mają od tysiąc dziewięćset roku. Rejestra- nie mają, wiesz, wcześniej, nie mają wcześniej.
Nie mają...
Napisaliśmy do starostwa, później do ministerstwa pismo i dzięki nam już po prostu po, zmienili to w systemie, nie?
Super.
Mam jeszcze wiele takich fajnych tajemnic, które o tych autach chciałbym opowiedzieć. Wiesz, ja to wszystko sam kupowałem, przy każdym aucie byłem, przy każdym zakupie, tak jak ci mówiłem, to jest wiele też fabrycznie nowych samochodów. Byłem taki sfokusowany na tym, tu masz Sierrę, mijasz, ona jest nówka sztuka, ma osiemset kilometrów przejechane, nie?
Mhm.
To są samochody, które Porsche, które...
Miałem kiedyś taką naklejkę na tym. Y, Sierra Cosworth na, y, na meblościance swojej.
No. Tak, tak.
<laughs>
No. To jest akurat Muzeum P R L u. Słuchaj, tam mamy wyłączone, tam na tej ścianie białej leci emigracja Polaków w latach osiemdziesiątych, normalny film leci, to do tej syrenki ludzie wsiadają do tej syrenki, to są mieszkańcy Oławy.
Mhm.
Tutaj mamy Muzeum y, Zabawek w środku, tutaj mamy kino po lewej stronie, tutaj wyposażamy kiosk. W tym
Kiosk.
sto jeden
kinie, w tym kinie opowiadamy sto dwa fakty o P R L u, czyli wszystko to, co było takie ważne.
czy sto dwa, no.
R S W Prasa Książka Ruch. Moja mama pracowała w R S W.
Tak? We Wrocławiu?
No? Nie, nie, nie. Ja pochodzę, wiesz, z północy, więc e, była w kolportażu właśnie w R S W, a ja jak R S W Prasa Książka Ruch, jak były majowe pochody, to kurwa z flagą,
Mhm. Mhm.
<laughs> No.
<laughs> z flagą szedłem, jeszcze mam takie zdjęcie, wiesz.
Zobacz, to jest Muzeum Zabawek, tak? Jak przyjdą dzieciaki, Ale zobacz, ile kiedyś zabawek było z P R L-u, nie?
Tak się zastanawiam, które, czy coś znajdę, co miałem. No, ale ja tam zabawek za wiele nie miałem, kurde. Nie było lekko.
Niskie autobusy były kiedyś?
No.
Karbit się brało i tego, i się łupło. <laughs> To było coś strasznego. Tylko do karbitu nie każdy miał dostęp.
A karbit to w puszkę, pluło się, bach, nie?
Karbit w puszkę, no i pierdykość, a ja później, bo mój ojciec był kierownikiem mleczarni, to wziąłem bańkę.
<laughs> A kapsle od wódki, wyjmowało się ten papierek, do środka się wsypało saletrę z cukrem, zakładało się papierek, zaginało, dziurka i...
Tak, i się dziurkę i leciało się.
Nie, te, tego nie pamiętam. Światła włączone oczywiście. Nie wiem, kto ostatni sie, siedział i się bawił. Zbiornik przełącz. To też przeze mnie odrestaurowany od podstaw. Ten y, jelczańskie zakłady samochodowe.
Nawet, nawet żabki są, kurde. Jak tu się siedziało?
Jak?
Jo.
To gość większy, powiem ci, zaraz ci pokażę.
No.
Bo ja lubię tak coś robić, jakiś dokument do tego, nie? Żeby tak wyglądał kiedyś.
Mhm.
Mhm. Tu jest główny konstruktor Zakładów Jelczańskich, osiemdziesiąt jeden, Jan Lisiecki.
Mhm.
No i on to za, za, zaprojektował. Tak on wyglądał, gdy żeśmy go, żeśmy go wzięli, Tomek, znaczy córki odnalazły go gdzieś tam pod Warszawą.
Takiego żeście go wzięli. Mhm.
Nie będę zmie-, zdradzał tajemnicy, bo mógłby się ktoś obrazić. Tu przy piaskowaniu było, tutaj ja też to na osiedlu tam w Wenie, na Kutrowskiego to myłem. To porozbierałem, to żem trzy szufelki mrówek z tych wyjął, a część spierdoliła gdzieś do góry.
Wyjął.
<laughs> Nie wiem gdzie. Nie wiem gdzie i dlaczego uciekły, a ja zmiotkę tego wyniosłem. Nie? No tu prace. Najgorsze były te łuki, bo to wszystko cynowane tu było, nie? Także ten przód nie był zmieniany, bo po prostu nie o takie zmianę chodziło. Tak wyglądał silnik. To jest silnik sto piętnaście Mercedes. Wstawiony był. Nie wiem, bo przystosowany.
A on też, też odpala? To jest tak doprowadzone do stanu, że
Tak, tak. Do stanu stuprocentowej dojazdy.
do jazdy. Mhm.
Myśmy nawet jechałem do Jelcza na ten. Tu elektryk, który pierwszy robił tą.
No to jest, to jest sieć elektryczna.
To jest sieć elektryczna, ale ktoś, ktoś nas w bambuko zrobił, ale już mówię, nie będziemy kupować, ale oryginalne mamy przewody, se tam później dorobimy. A to od stara sześć sześć był. dwadzieścia osiem, sześć sześć, nie wiem.
No tutaj.
A, ty jaki ty byłeś tu wyższy, że o.
No, no ja.
Jak Breżniew trochę.
A, nie podoba się? A gdzież tam?
Nie?
A mówią coś do ciebie jakoś tak dziwnie, nie?
No nie, no jest.
No.
Trochę Stalin nawet.
Do Stalina właśnie ludzie jakieś tam piszą, że...
Trochę Stalin, Breżniew.
Ktoś tego. No i tu były też i prace przy tym. Tu mechanik trochę właśnie silnik robił. I tego. No i ten dalej elektryk, całą tą tylną ścianę dorabiałem osobiście.
Mhm.
Pojechałem do brata y, Tomka, do Jacka i mi dał inżynierów, kurwa, to od razu uciekłem. No i to widzisz, na tym placu, o, o, na tym placu <laughs> mnie Kulik robił Warszawa. Warszawa cztery na cztery. A czemu się śmiesz?
No a co było nie tak z tymi inżynierami?
Zaraz ci powiem.
Tak.
Bo, no, i Mikołaj był i przyniósł paczuszkę taką, prawda?
O.
No i tyle, o, widzisz. Z inżynierami było to, że przyszło y, trzech inżynierów, jeszcze babka, nie wiem, czy ona miała już tytuł, czy jej zdążyli dać, ale tego. Przyszedłem, pa, jak się drzwi zamykają.
Mhm.
Jak w Mercedesie, chłopie, wszystko szczelinka i ten. Bo ta bit, no był lakier, tak.
No ale bity był, no.
Teraz ty będziesz bity. <laughs> Nie, bo przyszedłem tam, żeby mi dorobili tylny ten, bo mają maszyny, giętarki, to, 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 tam, chodź tędy. I tego, ja mówię, i oni zaczynają, wiesz, pisać to, tego. Ja mówię, panie, co pan pisze? No, muszę szkic zrobić. Ja mówię, proszę pana, mi potrzeba obciąć, zagiąć, ja se resztę dorobię. Nie, to musi być projekt. Projekt. Kto okna wytnie na lampy, na to. Ja mówię, panie, daj pan spokój, mówię. Ja to robię w ciągu piętnastu minut, abym tylko miał ucięte, zagięte i wsio. To się tak nie da.
Nie da się.
Szacunek w auto powrzucałem, <laughs> koniec.
Lesiu, jestem pod wrażeniem twojej roboty, tutaj szefa Tomka.
Tak? Również za... Dzięki, a no Tomek tutaj wie.
Wygląda to kozacko i powiem szczerze, i to nie są jakieś tam dyrdymały, bo byłem niedawno w Stuttgarcie w salonie Mercedesa i tutaj nie macie się czego wstydzić.
Nie, nie. No tak.
Naprawdę kolekcja jest zacna, wygląda to super. Szczegóły, co mnie bardzo cieszy, że są dopracowane takie elementy, które, na które się zwraca uwagę, nie? Że każdy szczególik jest dopracowany i dużo ciekawostek, P R L, petarda, no i kolekcja, no, szok.
Tak, nie, oczywiście. Jest tak, tak, tak.
I, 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 i każdy samochód z duszą i z historią, to nie są przypadkowe modele, więc
To jeszcze... Ty... Oczywiście. No P R L jeszcze tak całkowicie niedokończony jest, bo jeszcze trochę pracy jest, ale dopieścimy to.
Także tutaj na, na moment P R L wrócił tutaj do Oławy, nie?
P R L nie będzie się wstydził tamtych lat. Tak, tak.
Pięknie to wygląda. Także zapraszam, zachęcam. E, nie możecie tego miejsca przegapić, bo to jest jedyne takie miejsce w Polsce, a może i w Europie Środkowo-Wschodniej. E, to będzie coś wielkiego.
No, może i tak.
I jest już wielkiego. Także otwarcie w czerwcu. E, postaram się też być i zapraszam wszystkich bardzo serdecznie w imieniu tutaj właścicieli i kustosza, głównego kustosza tego muzeum. Lesiu, gwiazda internetów.
Oj, dalej.
I TikToka.
Gdzie, gdzie TikToka, no.
I TikToka jeszcze. No to uważaj tam na TikToku, nie?
Tak, tak, tak.
No, bo tam...
Tam ba, bałamucą.
<laughs> Tak, tak.
Człowieka mogą zbałamucić.
Tak.
Obiecanki, cacanki, jak głupiemu tego, no.
Dokładnie, no.
Ale to nic, damy radę.
My też, my,
Pozdrawiamy.
Wszystkiego najlepszego.
my też bardzo dziękujemy.
Pozdrawiamy z Oławy.
My też bardzo dziękujemy. Radziu Bielecki, Kabaret Neonówka. No i oczywiście nasz minister. Panie ministrze, a może tak na zakończenie, bo był sketch Wigilia Neonówki o tym, o tym, że pije zaszyty. Jak to tam było?
A to już, to już takie coś...
Ale opowiedz nam jeszcze, no.
Ja nie, no tak dokładnie no nie pamiętam, bo to...
No jak to było, no?
No, polewali.
Że teraz, od, teraz pijesz po pół, bo, bo jesteś...
Po pół, a bo nie mogę, bo jestem zacerowany.
No, no. <laughs> Dokładnie. Esperal tutaj nad, nawet po plecach nie można klepać, bo, bo się wydłubie niechcący.
Tak, na plecy, na plecy. Nie, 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 nie. Nie, bo to nie te, nie te lata są, nie?
Pod łopatką tutaj Lesiu ma Esperal, a z drugiej strony nakrętkę od malucha.
Bo, bo na, na tym, tak, <laughs> a na pośladkach już miejsca nie było.